W kwietniu, gdy cały świat budził się do życia, Iskierka odkryła, że jej opowieści stały się jak nasiona, które kiełkują w sercach słuchaczy. Pewnego dnia opowiedziała historię o mrówce, która przenosiła ciężary większe od siebie, a tydzień później zobaczyła, jak grupa dzieci pomaga starszej pani nosić ciężkie zakupy.
Innego razu opowiedziała o deszczu, który myje świat i daje życie, a następnego dnia sąsiedzi posprzątali całą ulicę i posadzili nowe kwiaty.
Jej słowa krążyły jak pyłki na wietrze, tworząc dobre uczynki wszędzie tam, gdzie padały. Pewnego wieczoru Iskierka siedziała z Puszkiem na parapecie i obserwowała, jak jej opowieści zmieniają świat. Czy to nie niebezpieczne, tak wpływać na innych? Zapytała.
Puszek przytulił ją. Wszystko, co ważne, jest niebezpieczne, ale miłość zawsze jest tego warta.
Tej nocy Iskierka śniła, że jej opowieści stały się żywymi istotami, które chodziły po świecie i naprawiały to, co zepsute. A gdy rano obudziła się, zobaczyła, że jej sen się spełnił. Ludzie w całym mieście stawali się lepszymi wersjami siebie, a zwierzęta żyły w większej harmonii.
I Iskierka zrozumiała, że najpiękniejszą opowieścią jest ta, która pisze się sama w sercach tych, którzy ją usłyszeli. A jej misją było tylko rzucić pierwsze ziarno.
W maju, gdy ogród tonął w zieleni, Iskierka odkryła, że jej opowieści zaczęły tworzyć nowy świat, równoległy do naszego. Pewnego dnia, gdy opowiadała o krainie, gdzie wszystkie stworzenia żyły w pokoju, nagle w ogrodzie pojawiło się drugie słońce, a między drzewami można było dostrzec wejście do innego wymiaru. Zwierzęta były przerażone, ale Iskierka bez wahania wkroczyła do nowego świata, który stworzyły jej słowa.
W środku znalazła krainę doskonałą, taką, jaką opisywała w swoich opowieściach. Ale po chwili zrozumiała, że ten świat jest pusty. Brakowało w nim niedoskonałości, które czynią życie prawdziwym. Gdy wróciła do prawdziwego ogrodu, opowiedziała zwierzętom, co zobaczyła. Perfekcja nie jest piękna, powiedziała. Piękne jest życie ze wszystkimi jego niedoskonałościami. Od tego dnia Iskierka przestała tworzyć idealne światy, a zaczęła opowiadać o pięknie, które tkwi w codzienności.
Jej opowieści stały się zwyczajniejsze, ale też głębsze, a ludzie, którzy ich słuchali, przestali szukać doskonałości, a zaczęli doceniać to, co mają.
A Puszek, patrząc na jej przemianę, wiedział, że Iskierka stała się mądrzejsza niż ktokolwiek inny w ogrodzie, bo zrozumiała, że największą sztuką nie jest tworzenie nowych światów, ale kochanie tego, który już istnieje.
W czerwcu, gdy lato rozgościło się na dobre, Iskierka odkryła, że jej opowieści zaczęły żyć własnym życiem, nie potrzebując już jej głosu, by się rozprzestrzeniać. Pewnego upalnego popołudnia usłyszała, jak dwoje dzieci w ogrodzie opowiadało sobie nawzajem historię o przyjaźni psa i kota, którą ona stworzyła miesiąc temu. Słowa były niemal identyczne, ale nabrały nowych znaczeń.
Tego samego wieczoru starsza pani z sąsiedztwa opowiedziała wnuczkowi historię o magicznym ogrodzie, która brzmiała jak echo opowieści Iskierki, ale wzbogacona o własne doświadczenia babci. Iskierka zrozumiała, że jej opowieści stały się częścią zbiorowej wyobraźni, że ewoluują i dostosowują się do tych, którzy je opowiadają.
Puszek, widząc jej zdumienie, powiedział: Prawdziwa opowieść nigdy nie należy do jednej osoby, tak jak rzeka nie należy do kropli wody, która ją tworzy.
Tej nocy Iskierka opowiedziała swoją ostatnią historię. Historię o opowieściach, które stały się wolne i które będą żyć tak długo, jak będą ludzie gotowi je opowiadać. Gdy skończyła, poczuła, jak ciężar, który nosiła od miesięcy, znika, a jej dar rozprasza się w powietrzu jak pyłki maku na wietrze.
Od tego dnia Iskierka stała się zwykłym kotem, który już nie tworzył magicznych opowieści, ale za to stał się najlepszym słuchaczem, jakiego świat kiedykolwiek widział. A jej opowieści krążyły po świecie, lecząc rany i łącząc ludzi, tak jak zawsze chciała. Tylko teraz robiły to same, bez jej pomocy. I tak spełniło się największe marzenie Iskierki, by świat stał się lepszym miejscem dzięki sile opowieści, a ona mogła wreszcie odpocząć w cieniu starego dębu, otoczona przyjaciółmi, którzy kochali ją nie za jej magiczny dar, ale za to, kim była.
W lipcu upał rozleniwiał wszystkich mieszkańców ogrodu. Iskierka leżała w cieniu i obserwowała, jak świat żyje własnym rytmem bez jej magicznych opowieści.
Ku jej zdumieniu wszystko toczyło się lepiej niż kiedykolwiek. Ludzie sami tworzyli piękne historie, zwierzęta żyły w harmonii, a ogród tętnił życiem, które było prawdziwsze i trwalsze niż cokolwiek, co mogła stworzyć magia.
Pewnego dnia do ogrodu przyszła mała dziewczynka, która zapytała, czy to prawda, że tu mieszka magiczny kotek. Iskierka spojrzała na Puszka, a ten uśmiechnął się zachęcająco. Tak, mieszkał tu magiczny kotek, odpowiedziała Iskierka, ale odszedł, bo świat już nie potrzebował jego magii. Dziewczynka spojrzała na nią z powagą dorosłej osoby. A może po prostu jego magia stała się częścią nas wszystkich i teraz każdy z nas nosi jej cząstkę? Te słowa stały się dla Iskierki olśnieniem. Zrozumiała, że jej dar nie zniknął, tylko rozproszył się po świecie. I teraz każdy, kto opowiadał dobrą historię, kochał bezinteresownie lub pomagał potrzebującemu, stawał się strażnikiem magii, którą ona niegdyś nosiła.
Tego wieczoru wszystkie zwierzęta zebrały się, by świętować. Nie magię opowieści, ale magię codzienności, prostych gestów, zwykłej życzliwości i cudu zwykłego życia. A Iskierka po raz pierwszy od dawna poczuła się naprawdę wolna. Wolna od ciężaru bycia wyjątkową, wolna od odpowiedzialności za cały świat i wolna, by po prostu być sobą. I tak oto skończyła się era wielkiej magii. A zaczęła era małych cudów, które dzieją się każdego dnia, gdy jedno serce otwiera się na drugie, a najzwyklejsza opowieść staje się mostem między duszami.
W sierpniu upalne noce, rozgwieżdżone niebo. Iskierka leżała na trawie i patrzyła w gwiazdy. Nagle poczuła czyjąś obecność. Obok niej stał Puszek, a jego oczy błyszczały w blasku księżyca.
Czy kiedykolwiek żałujesz, że magia odeszła? Zapytał.
Iskierka potrząsnęła głową. Nie, magia nie odeszła, Puszek. Tylko zmieniła formę. Teraz jest w każdym uśmiechu, w każdym dobrym słowie, w każdym geście życzliwości. Tej nocy wszystkie zwierzęta śniły ten sam sen. O ogrodzie pełnym ludzi i zwierząt, którzy nie potrzebowali magicznych opowieści, by być szczęśliwi, bo odnaleźli magię w sobie samych.
Rano Iskierka obudziła się z nowym poczuciem spokoju, wyszła do ogrodu, gdzie pani Ania podlewała kwiaty, a Jaś i Zosia bawili się z Rudkiem i Stefanem. W tej zwykłej scenie było więcej piękna niż we wszystkich magicznych krainach, które kiedykolwiek stworzyła.
Puszek podszedł do niej i przytulił. Jestem z ciebie taki dumny! Nauczyłaś nas, że największa magia to umiejętność widzenia cudów zwyczajności.
Od tego dnia Iskierka przestała tęsknić za swoim darem, a zaczęła doceniać dar zwykłego życia, a jej serce napełniło się spokojem, którego nie znała nawet w czasach, gdy posiadała największą moc. I tak w blasku letniego słońca Iskierka odkryła, że czasem największym osiągnięciem jest porzucenie pragnienia bycia wyjątkowym na rzecz bycia po prostu szczęśliwym. A ogród, który obserwował jej przemianę, szumiał z aprobatą, bo wiedział, że prawdziwe szczęście nigdy nie pochodzi z magii, ale z akceptacji tego, kim się jest.
We wrześniu, gdy pierwsze liście zaczęły spadać, Iskierka odkryła coś niezwykłego. Jej opowieści wróciły, ale w innej formie. Pewnego dnia, gdy opowiadała dzieciom o jesieni, jej słowa nie tworzyły magicznych obrazów, nie zmieniały rzeczywistości, ale za to dzieci same zaczęły opowiadać swoje historie o kolorowych liściach i jesiennych skarbach. Iskierka zrozumiała, że jej prawdziwym darem nie było tworzenie magii, ale inspirowanie innych do tworzenia własnych opowieści.
Tego popołudnia starszy pan, który często siadywał na ławce w ogrodzie, opowiedział jej historię swojego życia, pełną miłości i strat. A gdy skończył, Iskierka zobaczyła łzy szczęścia w jego oczach. Dziękuję, dziecko, powiedział. Przez lata nosiłem tę historię w sercu, a teraz wreszcie mogłem się nią z kimś podzielić. Wieczorem Iskierka opowiedziała Puszkowi o tym, co się stało. To jest prawdziwa magia, szepnęła. Magia dzielenia się sobą.
Puszek przytaknął i opowiedział jej historię, której nigdy wcześniej nie ujawnił. Historię o tym, jak jako młody kotek pierwszy raz spotkał panią Anię i jak jego życie zmieniło się na zawsze. A gdy skończył, Iskierka zrozumiała, że każdy nosi w sobie opowieści, które mogą zmienić świat, jeśli tylko znajdą kogoś, kto ich wysłucha.
Od tego dnia Iskierka stała się strażniczką nie swoich opowieści, ale opowieści innych, pomagając im wydobyć na światło dzienne historie, które nosili w sercach. A ogród stał się miejscem, gdzie każdy mógł przyjść i opowiedzieć swoją historię, wiedząc, że ktoś zawsze wysłucha.
I tak Iskierka odkryła, że najpiękniejsze opowieści to nie te, które tworzymy, ale te, które pomagamy odnaleźć innym.
W październiku, gdy złote liście tańczyły na wietrze, Iskierka odkryła, że opowieści, które pomogła wydobyć innym, zaczęły tworzyć sieć połączeń między wszystkimi mieszkańcami ogrodu. Pewnego dnia starszy pan, którego wysłuchała, przyniósł koc dla bezdomnych kotów. Mama Jasia zaczęła organizować pomoc dla schroniska, a dzieci z sąsiedztwa stworzyły klub miłośników przyrody.
Wszystkie te działania były owocem opowieści, które Iskierka pomogła im opowiedzieć i usłyszeć. Tego popołudnia, podczas spaceru, Iskierka zauważyła coś niezwykłego. Między ludźmi i zwierzętami, którzy podzielili się swoimi historiami, tworzyła się niewidzialna nić porozumienia. Gdy pani Ania opowiedziała sąsiadce o tym, jak Puszek pomógł jej przetrwać trudny czas, sąsiadka adoptowała psa ze schroniska. Gdy Jaś opowiedział koledze o przygodach Rudka, kolega przestał się bać królików.
Iskierka zrozumiała, że opowieści nie służą tylko do słuchania, ale do tworzenia mostów między istnieniami. Wieczorem, gdy wszystkie zwierzęta zebrały się w ogrodzie, Puszek powiedział: Przez całe życie starałem się zrozumieć, czy moje opowieści były prawdziwe, a teraz widzę, że to nie było ważne. Ważne jest to, co robimy z historiami, które nosimy w sercach. A Iskierka dodała: I ważne jest to, jak te historie pomagają nam łączyć się z innymi.
Tej nocy Iskierka śniła, że cały świat jest utkany z opowieści. Każda osoba, każde zwierzę, każda roślina niesie w sobie historię, która czeka, by ją opowiedzieć. A gdy wszystkie te historie się spotykają, tworzą piękną tkaninę ludzkiego doświadczenia. A gdy obudziła się, wiedziała, że jej misją jest pomagać w splataniu tych nici w coś pięknego i trwałego.
W listopadzie, gdy mgły otuliły ogród, Iskierka odkryła, że opowieści, które pomogła połączyć, stworzyły nową formę magii. Magię wspólnoty. Pewnego deszczowego dnia starszy pan i mama Jasia organizowali razem pomoc świnterową dla zwierząt. Dzieci z klubu przyrody uczyły się opiekować chorymi ptakami, a sąsiedzi wymieniali się warzywami z ogródków. Wszystko to działo się naturalnie, jakby te działania były zaplanowane przez niewidzialną rękę, ale Iskierka wiedziała, że to nie magia, a siła opowieści, która połączyła ich serca.
Tego popołudnia, podczas spotkania w ogrodzie, każdy opowiadał, jak zmieniło się jego życie dzięki tym nowym znajomościom.
Starszy pan mówił, że znów czuje się potrzebny. Mama Jasia, że odnalazła pasję. Dzieci, że uczą się odpowiedzialności. Nawet zwierzęta były szczęśliwsze, bo miały więcej przyjaciół i opiekunów. Wieczorem Iskierka i Puszek obserwowali, jak cała społeczność ogrodu spotyka się przy ognisku.
Czy to nie jest najpiękniejsza opowieść, jaką kiedykolwiek stworzyłaś? Zapytał Puszek. Iskierka przytaknęła. Ale to nie ja ją stworzyłam. My tylko stworzyliśmy warunki, by mogła się narodzić. Tej nocy Iskierka zrozumiała, że prawdziwa moc opowieści nie leży w ich tworzeniu, ale w tworzeniu przestrzeni, gdzie inne opowieści mogą się spotkać i połączyć.
A ogród stał się taką przestrzenią, gdzie każda historia znajdowała swój dom, a każdy mieszkaniec czuł się wysłuchany i ważny. I tak w blasku listopadowych gwiazd Iskierka odkryła, że najważniejsza jest nie opowieść, ale połączenie, które tworzy między tymi, którzy ją słuchają i opowiadają.
W grudniu, gdy pierwszy śnieg przykrył ogród, Iskierka odkryła, że opowieści, które połączyły społeczność, przetrwały nawet największe mrozy. Pewnego dnia, gdy zamieć odcięła ich od świata, starszy pan i mama Jasia organizowali wspólnie pomoc dla tych, którzy jej potrzebowali. Dzieci opiekowały się zwierzętami, a sąsiedzi dzielili się zapasami.
Wszystko to działo się bez słów, jakby odczytywali swoje myśli, a Iskierka wiedziała, że to nie magia, a głęboka więź, która narodziła się z opowieści, które dzielili przez ostatnie miesiące. Wigilijnego wieczoru, gdy wszyscy zebrali się w ogrodzie na wspólnym kolędowaniu, stało się coś niezwykłego. Gdy zaczęli śpiewać, ich głosy połączyły się, tworząc światło, które rozświetliło cały ogród. A w tym świetle można było zobaczyć wszystkie opowieści, które kiedykolwiek usłyszeli, splatające się w jedną wielką historię o przyjaźni i miłości.
W tym momencie Iskierka zrozumiała, że stworzyli coś trwalszego niż magia. Stworzyli społeczność opartą na wzajemnym zrozumieniu i trosce. A Puszek przytulił ją i szepnął: to jest prawdziwy cud. Nie magia słów, ale magia serc, które biją razem.
Od tej pory Iskierka wiedziała, że jej misja się spełniła. A opowieści, które pomogła stworzyć, będą żyć długo po tym, gdy wszystkie magiczne moce dawno przeminą. Bo prawdziwa magia nigdy nie umiera, tylko zmienia formę. Z pojedynczych opowieści we wieczną opowieść wspólnoty, która trwa przez pokolenia.
W styczniu nowego roku, gdy mróz malował srebrne kwiaty na szybach, Iskierka obudziła się z nowym poczuciem spokoju. Wyszła do ogrodu, gdzie spotkała Puszka.
Czy kiedykolwiek myślałeś, że nasze życie stanie się taką piękną opowieścią? Zapytała.
Puszek uśmiechnął się, patrząc na śpiące pod śniegiem rośliny i ślady zwierząt na śniegu. Życie zawsze było piękną opowieścią, Iskierko. My po prostu nauczyliśmy się je czytać.
Tego dnia Iskierka postanowiła spisać historię ich ogrodu nie jako magiczną legendę, ale jako opowieść o zwykłych istotach, które odnalazły niezwykłość w codzienności. Gdy siadła z notesem, okazało się, że słowa płynęły same. Opowiadając o pani Ani, która pokochała samotnego kota, o dzieciach, które odkryły magię przyjaźni, o sąsiadach, którzy stali się rodziną. A gdy dotarła do końca, zrozumiała, że ta opowieść nie ma końca, bo wciąż się toczy w życiu każdego, kto usłyszy ich historię.
Wieczorem wszystkie zwierzęta zebrały się, by posłuchać opowieści Iskierki. A gdy skończyła, Puszek powiedział: Teraz rozumiem, że najważniejsza jest nie opowieść itself, ale to, jak zmienia tych, którzy jej słuchają.
A Iskierka dodała:
I to, jak ci, którzy jej słuchają, stają się jej częścią.
I tak w blasku zimowego księżyca Iskierka odkryła, że prawdziwa opowieść nigdy się nie kończy, tylko przekazuje dalej, jak pochodnia, z pokolenia na pokolenie, a ich ogród stał się żywym dowodem na to, że czasem najzwyklejsze historie są tymi, które zmieniają świat najbardziej.
W lutym, gdy zima trzymała jeszcze świat w żelaznym uścisku, Iskierka zauważyła coś niezwykłego w ogrodzie. Pojawiły się nowe ślady na śniegu. Należały do młodej rodziny jeży, która szukała schronienia.
Iskierka i Puszek pomogli im znaleźć bezpieczne miejsce pod werandą. A gdy małe jeżyki były już bezpieczne, starszy jeż opowiedział im swoją historię. Przez lata wędrowaliśmy z miejsca na miejsce, ale tu po raz pierwszy czujemy, że to nasz dom. Tego wieczoru Iskierka zrozumiała, że opowieść ich ogrodu wciąż się pisze, a każdy nowy mieszkaniec dodaje do niej nowy rozdział.
Przez kolejne dni jeżyki stopniowo stawały się częścią społeczności. Uczyły się od innych zwierząt, a one uczyły się od jeży. Pewnego popołudnia Iskierka zapytała Puszka. Czy kiedykolwiek boisz się, że nasza opowieść się skończy?
Puszek przytulił ją. Kochana, prawdziwe opowieści nie kończą się. One tylko zmieniają bohaterów.
Tej nocy Iskierka śniła, że za sto lat w ogrodzie bawiły się nowe pokolenia zwierząt i dzieci, a starsze zwierzęta opowiadały im historię białego kotka, który nauczył ich wszystkich, jak żyć w harmonii.
A gdy obudziła się, wiedziała, że ich dziedzictwo jest bezpieczne, bo prawdziwe wartości przekazują się same przez zwykłe codzienne gesty i opowieści. I tak w blasku zimowego słońca Iskierka odkryła, że nieśmiertelność nie polega na życiu wiecznym, ale na tym, by twoja opowieść żyła w sercach tych, którzy zostają.